Dzień dobry, witam. Kolejny test e, produktu od pana Chińczyka. To jest, zapalmy światło, to jest ten interfejs D C to D C. Ustawiłem go na dwanaście woltów. Podpiąłem, e, momencik, nie mam pięciu rąk. Podpiąłem ten, e, radio wzmacniacz. W tej chwili on sobie gra na po cichutku na U S B K i możemy zauważyć, że pobór, jaki ma pobór prądu tutaj i jakie napięcie idzie. A korzystam oczywiście, momencik, tylko telefon wyjmę. Korzystam z tego jakby takiego podstawowego zasilania i z solarka, który mi doładowuje akumulator dwunastkę i poprzez z, nie, z niego biorę jakby źródło, które jest cały czas doładowywane słoneczkiem, które dopiero co wschodzi za oknem. Także kolejny teścik zaliczony, ładnie to działa. Teraz będę chciał znaleźć jakieś urządzenie powyżej dwunastu woltów i zobaczyć, czy też dam radę. To by było tyle. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.